Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek zaczynamy od klasycznej jajecznicy prezesa. Tak więc voilà! Patelnię wrzucamy łapą, a nawet może i iPhone'em. Wszystko, co się da. O. Zesmażamy i wbijamy cztery jajka. Albo trzy. Zobaczymy. O. Jeszcze czosnek wrzuciłem. Dobra. To będą jajka wchodzić. I mamy to. Najpierw niech się zetrze dobrze, zetnie dobrze białka, później jedziemy dalej. Taka jajecznica prezesa, chodzi o to, żeby jajka, żeby żółtka były mniej ścięte, a białko ścięte. A Srejlej z Lejlą jadą gdzieś. Po jakieś zakupy pewnie. Sąsiad tutaj robi grilla. Mam tu wodę z ananasów, ona bardzo słodka, to z wódką wymieszam dla dziewczyn, dla Strejlej i dla sąsiadki. No takie drinki z ananasem i z tym sokiem z ananasa i z lodem i wódka. Stworzyłem jeszcze jednego ananasa, więc zrobiłem trzy Strejle, nie chcę, ja nie chcę, dla mnie, dla sąsiadów. To mówię, jak dobrze mieć sąsiada, ja coś dam sąsiadom, sąsiedzi mi. Zaraz Lejlę przywołam, niech se ze mną tu zje. Nie trzeba przywoływać, bo już chyba wyczuła, że u pana jest mięcho, co? Dobra, masz to. Ludzie nie patrzą, to dla ciebie. Czekaj. No hej, spróbuję. Masz. Ale dobre są. Dobra, to zjemy tutaj. Hmm? Co, nie lubisz tego? A to nie jest przy, przy, przyprawione. Jedno dla mnie. Jedno dla ciebie, ok? Tylko żeby nie widzieli, bo się będą wkurzać. No. Zabieram ciebie, piesku, i jedziemy dookoła dzielnicy. Chcesz jechać? Z panem? O. Na dzień dobry stanął u nas food shop, food truck z ciuchami. I na wieczór na kolację wchodzi smoczy owoc. To nie dla ciebie. No i co, pies spadł? Jeszcze na późny wieczór takie keto wjeżdża. Sobie zmienia pościel i widzimy się jutro. Dobranoc.
Dobranoc. Sleep Dobranoc.
A witam dnia kolejnego. Strejlej była po zakupy. Trzeba jej pomóc się rozpakować. Chociaż jakaś drobnica, nic restauracyjnego nie mamy. Kokosy, kokos. Jakieś tam lód. Nie wiem, po co lód kupiła, jak my mamy nasz lód, no ale może, może go nie mamy teraz, nie wiem, ona wie lepiej. A dwa kokosy są. No dobrze, pamiętałem. A jeszcze do tego muszę jechać zaraz paczkę odebrać. Znaczy zamówiłem bardzo dużo kiełbas w tym, tym razem. Daj mi tego jeszcze. Tym razem zamówiłem, pokażę wam później, bardzo duże, za... nie wiem mam jak, dobra, poradzi sobie. Duże zamówienie. No i jest to w lodzie, to idzie w paczce w lodzie, no ale jest to mięcho, więc powinno, powinno jak najszybciej trafić do zamrażalki, a część do lodówki. O, Strejle zajada. A Lejla cały czas przyjmuje leki razem z pokarmem. Strejle jej teraz te leki w moździerzu, na moździerzu, nawet nie w moździerzu. I posypuje mięcho, tak naj, najlepszy sposób. A co to się dzieje? Hmm? Panią gryziemy sobie, podgryzamy panią? No, podgryzamy panią. I pogryzła, zobacz, dziurę masz. You have hole. <laughs> Tak się kończą zabawy z pieskiem. Była zabawa, to jest i opłata. Wiecie co? Myślę motor z koszem kupić. To bym z Lejlą jeździł na zakupy. Mógł pizzę rozwozić. Motor z koszem. Uuu. Jakieś psy szczekają. Uf, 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 uf. Dobra, ja jadę, Lejla ze mną nie pojedzie, bo ja mam, będę musiał ten, bardzo dużą paczkę dzisiaj mam. A już przyszła paczka, tak więc jadę odebrać. Mam wielką paczkę do wzięcia. Nie wiem, jak Lejla będzie wracać, ale <laughs> zabieram ją, bo... O, widzisz? Nie będziesz mogła tu jechać, bo tu będzie duża paczka, ale ona chce jechać, więc niech jedzie. To się trochę przebiegnie, to będzie może inaczej, co? Lejla? Ona woli pojechać i pójść nawet później pieszo. Albo z tyłu usiądzie, nie wiem, zobaczymy. Stroję się na mnie patrzy jak na idiotę, po co ją bierzesz? No bo chcę, to ją biorę. Słuchajcie, paczka jest mega, mega wielka. Ta paczka waży około dwadzieścia kilo, bo tam kupiłem z osiemnaście kilo mięsa plus lód. Opakowanie to tam nic nie waży. Jeszcze jest Lejla. Tu jej też nie tego. Muszę wziąć tuktuka. Mam tuktukarza za dwa dolki. Ale pomoże mi załadować w takim razie i rozładować. Dwa dolki to... Okay. Dobra, Strej robi unboxing, a, a gościu sobie zmywa tuktuka. <laughs> Nie wiem, po naszej paczce trochę tam się jakieś woda leje czy coś z tego faktycznie, no. A to jest po mięchu, to niech sobie umyje.
Thank you so much, bye bye. Dwa i pół dolka. Chciał dwa, dałem mu dwa i pół. Dobra, tu mamy faktura. Zapachy pierwszorzędne, widzę jakieś są próbki też. Zapłaciliśmy dwieście pięćdziesiąt jeden dolarów. Coraz większe zamówienia robimy. Jest biała kiełbasa. Jest, kurczę, biała taka. Aha, to jest ta niemiecka, niewędzona. Kurde, ale mamy, mamy tego wszystkiego. Tego, tego nie potrzebujemy. Tego nie potrzebujemy. Strejde, strejde! O, ale tu zapachy idą, ja pierdzielę. Ale mamy tego wszystkiego. To jest ta niemiecka Bockwurst. To jest biała. Ona jest y, surowa. Tak jak mówiłem, do nas nie przychodzi zamrożona, a jeszcze dostaliśmy, kurde, te próbki, kanabanosy, jakieś, kurde, na deski mięs. Fajnie, fajnie, to darmowe było, nie? Nie wiem, czy pokazywałem wam tą fakturkę. Tu macie ceny. Elegancko. Robi wrażenie. Ktoś mi zarzucał w komentarzach, bo się pomyliłem, że to przyszło do mnie i roz... to nie przychodzi zamrożone. To jest prosto od producenta. To jest tak zrobione. A ja sobie dopiero później, u mnie jest pierwsze mrożenie i przestrzegamy tego. Także kurde, ale zapachy, mówię wam, idą, nie? Jeszcze te gratisy dostaliśmy. Fajnie, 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 bardzo dziękujemy, nie? Widzicie, woda z lodem, nie? No. Na zimno. O, o, kurde. Robi wrażenie cały czas. Także wszystko przepakowałem, a to ma nasze gratisy. No idealne, jak będą jakieś deski mięs. Do Leili przyszedł kolega, kumpel. I ucieka. Daj mu coś do jedzenia. Strzeja kupiła coś za siedem dolarów, nie wiem co. Mówi, chodź zobaczysz. Kupiłam z służbowych pieniędzy. O, coś takiego. Takiego grilla. siedem dolarów? Nie?
Uh, seven uh, ten thousand.
Okej, dobra, to nagrywamy gościa za to. Zobaczcie, to jest taki gość, co robi... Oni to robią w tych, u siebie na wsiach. I to jest, to jest taki truck. Kurczę, ale tu wiatr jest, nie? Że to można ściągnąć, widzicie? Normalnie to się odkręca i wtedy jest cabrio. Ale wiatr wieje, przejedziemy się z gościem. On tutaj ma i sypialnię i wszystko. Fajnie, że kupiliśmy.
Got the monkey.
Okay, but I will, I will leave soon. Uh, they give me Leila. Wow. You there?
No, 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 no. Tu śpi, mieszka. Czamtik. Wait, kupię mu zgrzewkę piwa. Niech ma chłop, kurde, tak jeździ, ciężko pracuje. Tak mi dał nagrać coś takiego, kurde, że to jeździ w ogóle, nie? No, tu ma jakieś przyspawane coś, tu tego, tu ma swoje łóżko. Czamtik. Kupimy panu zgrzewkę piwa, tak? No, żeby miał, bo dał nam nagrać fajny materiał. Gdzie mam tutaj ten... Ej, Lejla, uciekaj, bo pan będzie zaskakiwał. Uciekaj, już mi stąd. Ej, a, o, tu mamy ryby. Od razu. Mamy Kambodię. Dawaj. To będzie prezent dla tego człowieka. Za to, że tak ciężko pracuje. A ja mogę sobie nagrywać. No. Halo? For you. Hey, for you. Uh, yeah, yeah, for you.
ចេះអត់ចេះអត់ ចេះ អត់ចេះហូបអត់នោះ
Uh, yeah, yeah, for you. Oh, for you. Free. <laughs> Okay, okay.
ដាក់ឲ្យអត់ចេះ
Because I make video.
អូគាត់ឲ្យដែ រ
Yeah.
អត់ចេះហូបទេ
Oh. For you. <laughs> Oh. <laughs> Leila jedzie. Okay.
Lucky, lucky.
Okay. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> No, Leila z sąsiadką wróciła, bo akurat sąsiadka była. No. O. No to jeszcze nagramy. Mówiłem wam, to jest taki kabriolet. Kurde, prosto zrobiony. Światła zaspawane. To jakieś sobie tutaj zrobił, jakieś ledy, nie? Tutaj ma, no rzeczy, które sprzedaje, nie? Które gdzieś tam sprzedaje, z której od niego coś kupiła. No kurde, weźcie mechanika teraz w Polsce, nie? Komputer trzeba wymienić, nie? Siodło by mu się przydało. Nie chciałem mu dawać pieniędzy, dałem mu zgrzewkę piwa. Myślę, że jest okej za to nagrywanie. Znaczy mogłem nic nie dać, też by było okej, bo kupiliśmy od niego przecież, nie? Ale jest okej, nie? No. <laughs> Dobra.
No, jeszcze sprzedał coś tutaj. O, też sprzedał. My też to kupiliśmy. To jeszcze dla Lejli wołowinka wchodzi, nie? No. Ale ryby, proszę państwa. Niech mnie odwiezie teraz. Nie, zawrócę. Już nie trzeba nagrywać, nie? Ale jaja z tym nagrywaniem. Gdzie Lejla przybiegła, a pojechała tam, tak? Lejla, jesteś? No, go. Pan dla ciebie kupi go. Go po chińsku pies, a po khmersku beef. Wołowina. Mamy różne tutaj, widzicie? Podroby. Wow. No co, wracamy do domu? Chcesz wracać do domu? Zobacz. Hmm? Hmm? Dobra. Thank you, bye bye, Okun. Bye bye. O. Chodź. Pan już ma swoją robotę, widzicie, ledy się świecą. Chodźcie, inne lampy może nie świecą. Tutaj też ma krzesełko, ktoś może usiąść i nawoływać, kupcie, kupcie. To jest wszystko z gliny wypalane albo koszyki wiklinowe. Nie chcę koszyków wiklinowych, bo one będą gniły tutaj w tej temperaturze, nie? Będą po prostu gniły i się będzie syf robił. Dobra, wrócimy na pieszo, trochę sobie pochodzimy, co, Lejla? Ale mamy materiału. O, już cię będą atakować? Nie, bój się, z panem jesteś tutaj. Jeden kop i nie ma. Chodź, chodź, chodź. Sąsiad. <laughs> Ja chcę zaatakować. Chodź tu, nie ma co. Nie nasz teren. Dymimy na naszym terenie. Co, koleżka? Tutaj mają takie tricykle. Ja myślałem sobie motor z koszem kupić. To bym woził Streję i Lejlę. <laughs> I takie gogle bym kupił. I normalnie motor z koszem. Byśmy jechali do Kampotu czy gdzieś. Dzisiaj nawet oglądałem i pytałem się tego mojego mechanika. On mówi, że nie zna. Jakby jakaś oferta była, to raczej będą jakieś stare motory, w sensie antyki, które będą kosztowały, nie? Na Filipinach jest dużo takich tricykli. Chociażbym sobie sprowadził takiego tricykla, tą część i nie wiem, do skutera podłączyć. Co, pies był z panem? Ogon do góry, jęzor na wierzchu. Pierwsza idzie. Lejla pobiegła ogłosić światu, że wróciliśmy. No, byłaś już pokazać, że wróciliśmy i mamy mięcho dla ciebie. <laughs> No. No to zobaczcie, będzie takie kucharzenie. Fajnie, fajnie, fajnie. Jest okej. Chodź, dostaniesz, tak? Chodź, masz. Masz. Tylko ty masz jeszcze ze starego rzutu chyba coś. A okazało się, że cała micha jeszcze tam była w lodówce. Dla psa, też wołowiny. Po krótkim śledztwie dowiedziałem się, że Leila tak z sąsiadką wsiadła, przyjechała tutaj, wysiadła i z powrotem do mnie wróciła tam, nie? Także taka to była historia. A sobie ma jakiś napój? Say, what's this? What's this? Tea?